W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tzw. Ossuarium Jakuba, członka rodziny Jezusa z Nazaretu. Ów Jakub jest określany mianem brata Jezusa. Z niezrozumiałych powodów mało kto kiedykolwiek słyszał o braciach Jezusa. Zerknijmy zatem na początek do Ewangelii według świętego Marka, rozdział 3, wersety 31 i 32. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać. Właśnie tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze pytają się o ciebie. Zerknijmy teraz do Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 13, wersety 53 do 56. Gdy Jezus dokończył tych przypowieści, oddalił się stamtąd. Przyszedłszy do swego miasta rodzinnego, nauczał ich w synagodze, tak że byli zdumieni i pytali: skąd u niego ta mądrość i cuda? Czyż nie jest on synem cieśli? Czy jego matce nie jest na imię Mariam, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? Także jego siostry, czy nie żyją wszystkie u nas? Skądże więc ma to wszystko? Jednym z owych braci był Jakub, dziś znany jako Jakub Sprawiedliwy. Jakub był jednym z liderów kościoła w Jerozolimie. O Jakubie wspominał także wybitny historyk Józef Flawiusz w swoim słynnym dziele Dawne dzieje Izraela. Ananos, będąc człowiekiem takiego charakteru i sądząc, że nadarzyła się dogodna sposobność, ponieważ zmarł Festus, a Albinos był jeszcze w drodze, zwołał Sanhedryn i stawił przed sądem Jakuba, brata Jezusa zwanego Chrystusem oraz kilku innych. Oskarżył ich o naruszenie prawa i skazał na ukamieniowanie. Do dziś trwają spory o to, czy Jakub był dla Jezusa bratem rodzonym, bratem przyrodnim, czy też może bratem ciotecznym. Mógł to być syn Józefa z poprzedniego związku, jedno z późniejszych dzieci Marii oraz Józefa, syn któregoś z rodzeństwa Marii lub Józefa, lub też ewentualnie dalszy kuzyn. Nas bardziej jednak interesuje obiekt znany jako Ossuarium Jakuba. Obiekt, który do dziś wywołuje na całym świecie ogromne kontrowersje. Poznajmy zatem bliżej ten ciekawy artefakt. Zacznijmy od tego, czym tak naprawdę jest ossuarium. Otóż ossuarium to naczynie, urna, która zawiera kości lub prochy zmarłych. W 2002 roku światowe media rozpisywały się o odkryciu niezwykłego obiektu ossuarium Jakuba, brata Jezusa. 21 października tego roku na specjalnie zwołanej konferencji prasowej w Waszyngtonie Stowarzyszenie Biblijnej Archeologii oraz Discovery Channel ogłosili istnienie tej osobliwej urny. Profesor André Lemaire, historyk, epigrafik oraz filolog, opublikował równocześnie artykuł, w którym jego zdaniem ossuarium faktycznie należało do Jakuba, brata Jezusa. Odkrycie tej niezwykłej urny wywołało ogromne zainteresowanie wśród archeologów, historyków, a także oczywiście wśród chrześcijan.
Jak wskazywał profesor Lemaire, odkupił ten obiekt od człowieka imieniem Oded Golan, który był inżynierem oraz kolekcjonerem antyków. Dokonajmy zatem krótkiej charakterystyki tego obiektu. Otóż ossuarium ma 50 cm długości u podstawy, 25 cm szerokości oraz 30 cm wysokości. Urnę wykonano z kredy osadowej pochodzącej z góry Skopus w Jerozolimie. Kruchy stan ossuarium ma świadczyć o jej starożytności. Na jednym boku znajdują się ozdobne rozety, a na drugiej inskrypcja wyryta w języku aramejskim, oznaczająca Jakub, syn Józefa, brat Jezusa. Litery wyryte są klasyczną aramejską kursywą, bez przerw pomiędzy wyrazami przypominają inne napisy z czasów Heroda Wielkiego. Ten typ ossuarium jest datowany na okres pomiędzy 20 rokiem przed naszą erą a 70 rokiem naszej ery. Natychmiast pojawiły się jednak zarzuty o to, że o ile ossuarium faktycznie pochodzi z I wieku naszej ery, to już inskrypcja miałaby być fałszerstwem dopisanym znacznie później, prawdopodobnie dopiero w XX wieku. Zaczęły się zatem gruntowne badania naukowe, mające za zadanie udowodnić, czy inskrypcja pochodzi z I wieku naszej ery i czy byłaby kolejnym już z dowodów na historyczność Jezusa z Nazaretu. Profesor Lemaire po przeprowadzeniu badań stwierdził, że aramejska inskrypcja na ossuarium jest zgodna z literami z I wieku naszej ery. Kursywa wyszła z użycia przed zniszczeniem drugiej świątyni przez Rzymian w roku 70 naszej ery, a jednocześnie zawiera litery już nawiązujące do nowego stylu, co wskazuje na to, że inskrypcja powstała pomiędzy 60 a 70 rokiem naszej ery. Według profesora napis nie został wyryty nowoczesnymi narzędziami i nie zawiera elementów niedostępnych w starożytnym świecie. Profesor zwrócił także uwagę na budowę samej urny, zgodnej z właśnie tamtym okresem historycznym. Józef Flawiusz napisał, że Jakub, syn Józefa, brat Jezusa, został skazany na śmierć w 62 roku naszej ery. Profesor Lemaire wziął to pod uwagę, ustalając konkretny wiek ossuarium. Otóż jego zdaniem obrządek pogrzebowy wymagał roku przygotowań do złożenia kości w ossuarium, a zatem ossuarium pochodzi z 63 roku naszej ery. Co ciekawe, odkrywca, kolekcjoner Oded Golan twierdził, że znalezisko pochodzi z nekropolii Silwan pod Jerozolimą. To właśnie to miejsce było przypuszczalnym miejscem pochówku Jakuba Sprawiedliwego. Jak zatem widzimy, istnieją jak dotąd mocne przesłanki za tym, że inskrypcja pochodzi z I wieku naszej ery. Wskazuje na to styl ossuarium pasujący właśnie do tamtych czasów, styl inskrypcji aramejskiej z tamtych czasów plus historyczny zapis Józefa Flawiusza. Sprawa ossuarium była jednak tak istotna oraz tak kontrowersyjna, że w 2003 roku Izraelski Departament do Spraw Starożytności powołał specjalną komisję do zbadania sprawy ossuarium. Powołani naukowcy szybko zainteresowali się ostatnimi słowami, a mianowicie słowami brat Jezusa.
Epigrafka Rochelle Altman uznała, że słowa brat Jezusa zostały wykonane najprawdopodobniej inną ręką, odrobinę innym stylem niż reszta inskrypcji. 18 czerwca 2003 roku Izraelski Departament do Spraw Starożytności opublikował raport, w którym po analizie patyny stwierdzono, że napis jest nowoczesnym fałszerstwem. Napis miał zostać dodany w czasach współczesnych i wyglądać tak staro przez dodanie roztworu kredy. Fałszerstwo miało się odbyć w 2000 roku. Według izraelskiego departamentu słowa o Jezusie były zatem genialnym fałszerstwem. W 2004 roku departament jako oskarżyciel publiczny wytoczył Odedowi Golanowi sprawę o fałszerstwo przed Sądem Okręgowym w Jerozolimie. Profesor Lemmer nie chciał się jednak pogodzić z takim obrotem spraw, przekonany o autentyczności inskrypcji wskazującej na brata Jezusa. Sprawa w tamtym czasie utknęła jednak w martwym punkcie. W 2007 roku adwokaci Odeda Golana dostarczyli jednak dowód na to, że inskrypcja nie mogła zostać sfałszowana w roku 2000. Otóż odnaleziono fotografie pochodzące z roku 1976, które przedstawiały ossuarium wraz z całą inskrypcją. Fotografie zostały wydrukowane na papierze fotograficznym z lat 70. i opatrzone pieczęcią z marca 1976 roku. Zdjęcie zbadał były agent FBI Gerald Richard. Richard zeznał, że w sprawie fotografii nic nie sugeruje, że zostały wyprodukowane inaczej niż w 1976 roku, jak to wskazują znaczki oraz papier. Adwokat Golana Lior Beringen po przedstawieniu tych dowodów argumentował w następujący sposób. Prokuratura twierdzi, że Golan wykuł napis w 2000 roku. Istnieje jednak szczegółowy raport z laboratorium fotograficznego FBI, który stwierdza, że napis istniał przynajmniej od lat 70. XX wieku. Nierozsądnym jest zatem myśl, aby ktoś wykuł taki napis w latach 70. i nagle postanowił go wydać w 2002 roku. Kwestia fotografii była bardzo mocnym argumentem. Szybko jednak pojawiły się także kolejne argumenty. Otóż ossuarium Jakuba zostało zbadane przez profesora Wolfganga Krumbeina z Uniwersytetu w Oldenburgu. Jest to specjalista z geologii, geochemii, mikrobiologii, ekspert od spraw patyny w kamieniu. Profesor Krumbein przeprowadził drobiazgowe badania, po czym stwierdził, że napis na ossuarium nie może być współczesnym fałszerstwem, ponieważ musiałoby minąć ponad 50 lat, aby powstał charakterystyczny skład patyny, który ślady istnieją wewnątrz napisu. Profesor zauważył ponadto w swoim raporcie, że fałszowanie różnych rodzajów patyny, jeśli to możliwe, wymagałoby rozwoju ultra zaawansowanych technik, dogłębnej wiedzy oraz szerokiej współpracy dużej liczby ekspertów z różnych dziedzin nauki.
Dodatkowo patyna w innych miejscach ossuarium jest identyczna z tą, która występuje wewnątrz napisu, a zatem napis jest tak stary jak sarkofag. W 2008 roku analiza archeometryczna przeprowadzona przez Krambeina, a także dwóch paleontologów Amnona Rosenfelda oraz Howarda Randalla Feldmana wykazała, że patyna na powierzchni ossuarium jest taka jak wewnątrz inskrypcji, zaś mikroskamieliny w inskrypcji wydają się naturalnie osadzone. Co więcej, profesor Yuval Goren z Uniwersytetu w Tel Awiwie przyznał podczas przesłuchania, że w słowie Jezus jest oryginalna starożytna patyna. Dodatkowo paleograf ekspert Ada Jardeni z Uniwersytetu Hebrajskiego w Jerozolimie zeznała, że inskrypcja bez żadnego wątpienia ma starożytne pochodzenie i została napisana przez jedną osobę. Była tego tak pewna, że jak dodała przed sądem, jeśli to ma być fałszerstwo, to zrezygnuję ze stanowiska. W 2012 roku Sąd Okręgowy w Jerozolimie wydał wyrok uniewinniający Odeda Golana z zarzutu sfałszowania napisu Jakub, syn Józefa, brat Jezusa na ossuarium Jakuba. Podczas odczytywania uniewinnienia sędzia stwierdził jednak, że nie oznacza to, że napis na ossuarium jest autentyczny lub że napisano go 2000 lat temu. Jak zatem widzimy, większość naukowców badających napis uważa, że inskrypcja faktycznie pochodzi z I wieku naszej ery i mówi o Jakubie, synu Józefa, bracie Jezusa. Według tradycji na urnach tego typu bardzo rzadko podawano imię innej osoby z rodziny niż tylko ojca. Profesor Kamil Fuchs z Uniwersytetu w Tel Awiwie stwierdził, że oprócz tej urny spośród tysięcy ossuariów odnaleziono tylko jedno, które zawierałoby odniesienie do brata. Gdy zatem pojawiało się takie odniesienie do brata, to musiała to być postać w jakiś sposób ważna i znacząca. Profesor Fuchs opracował także analizę statystyczną występowania tych trzech imion w starożytnej Jerozolimie. Uznał przy tym, że istniało 1,71 osób o imieniu Jakub z ojcem Józefem i bratem o imieniu Jezus mieszkających w Jerozolimie mniej więcej w czasie, w którym powstało ossuarium. Ossuarium Jakuba Sprawiedliwego pozostaje jednym z największych i najbardziej kontrowersyjnych biblijnych odkryć w XXI wieku. Wnioski jak zwykle pozostawiam widzom. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.